Siema, RC Świry, witam was samozwańczy król RTR-ów, czyli kto? Czyli ja, czyli co? Czyli tradycyjnie Waszniem Koksa. A o czym dzisiaj pobaszujemy Koksa? O tym, że muszę iść do Toytoja. Poczekajcie. Okej, z Toytoja wróciłem. Przerywnik przeleciał. Także moi drodzy, posłuchajcie, dzisiaj kwestia jest bardzo poważna, ponieważ stałem się posiadaczem WLToysa, czyli Toytoja. W ogóle będziecie na mnie wściekli za pewną rzecz, ale zanim się dowiecie, dlaczego będziecie na mnie wściekli, to wam powiem, czego się stałem posiadaczem WLToysa, czyli tego śmiesznego samochodziku. Moi drodzy, WL Toysów już się trochę naoglądałem, znam trochę ich jakość, wiem, jakiej są jakości, ale zawsze mnie irytowało nabijanie się z właścicieli Toytoyów, pomimo że nazywam je Toytoje, więc postanowiłem sam stać się właścicielem jakiegoś Toytoja, ponieważ jeżeli teraz ktoś najedzie na Toytoja, to ja mu tak obrobię tyłek wszystkich, że popamiętam.
Mediach społecznościowych.
Więc pamiętajcie o tym. <laughs> Żartowałem. Nie, moi drodzy, powiem wam szczerze, za co będziecie na mnie wściekli. Ale zanim powiem, za co będziecie na mnie wściekli, tak żeby to oczywiście film przedłużyć, to wam powiem, że dzisiaj zrobimy sobie unboxing tego WL Toysa. Pokażę wam, co on w środku itp. Itd. Ale teraz powiem wam, o co będziecie na mnie wściekli. Posłuchajcie. Ten WLToys miał być nagrodą od marki Mulinek, czyli marki naszego kolegi tutaj ze świata RC. Umówiłem się z nim, że ja go kupuję, on mi zwraca kasę i potem robimy na niego konkursik, tak jak przeważnie robię na jakieś modele, ale przyznam wam się do czegoś. Przyszedł do mnie ten Toy Toy, otworzyłem to pudełko i stwierdziłem, ni dudu, zostaje u mnie, podoba mi się ten szkrab. Więc sorry bardzo, nagrody z tego Toy Toya nie będzie, ale pomimo wszystko zajrzyjcie sobie do Mulinka, marka bardzo fajna i może wam się sporo rzeczy od Mulinka przydać. Dobra, pierdu, pierdu, sruty, pierduty, to teraz przechodzimy do unboxingu. Powiem wam, za ile kupiłem, gdzie kupiłem i w jakiej wersji kupiłem. Czyli co, moje drogie RC Świry, lecimy dalej. Także moi drodzy, zamówiłem najtańszą wersję, jaką znalazłem na AliExpress tego WL Toysa. Miałem tam powiedzmy jakieś kupony, wyszło to bodajże 236 zł w wersji takiej, jak widzicie w pudełku Ze styropianu, nie jest to oryginalne pudełko, jakie posiada ten WLToys z opisami, więc dzisiaj niestety nie będzie opisu pudełka, zapewne się cieszycie, ale mogę Wam to opisać. Piękne, białe pudełko styropianowe, przyjemne w dotyku, mające tutaj jakieś odciski, tak jakby chińskie wzorki. Jest to naprawdę sztuka sama w sobie. No dobra, no jaja jajami, <clears throat> więc z opisu pudełka nic nie wynika. Także mówię, zapłaciłem 236 zł. Generalnie te modele, z tego co widziałem, to no od takiej ceny do 350, coś koło tego tak latają, w zależności jaka wersja, jakie wyposażenie, ile baterii itp. Itd. To jest powiedzmy najtańsza wersja. W takim pudełku przyszła. Tutaj lekkie uszkodzenie, ale to nic się nie stało. No to teraz roztworzymy pudełeczko i mamy wszystko tak w środku spakowane. Teraz wszystko sobie stąd wyciągniemy. No to mówię, przede wszystkim mamy model. Tu mamy, widzicie, jakąś instrukcję, coś tam, coś tam, zaraz do tego przejdziemy. I aparaturę. Co do samej aparatury, powiem Wam szczerze, że już ją włączałem. Jest na 4 paluszki, jak widzicie. Paluszki nie są dołączone, ja już włożyłem, bo chciałem sprawdzić, czy model działa. Także paluszków w zestawie nie ma. Tutaj mamy włącznik, jakiś przełącznik. Mamy to kółeczko, spust gazu. I mamy tutaj dwa potencjometry, tak, od skrętu i od po prostu od obcinania mocy modelu, tak. Przydatne, powiem Wam, generalnie aparatura sprawia przyjemne wrażenie w dotyku, pomimo że to WLToysowska, nie wiem jak to nazwać, WLToysowska, nieważne. Jest dosyć przyjemna, dobrze mi się trzyma. Ma kółko wyłożone gąbką i ta gąbka jest naprawdę bardzo przyjemna w dotyku. Nie jest to jakaś totalny badziew. No to samo powiedzmy, jak jest przyjemna, tak? I powiem Wam, że to kółko, ten ster sam w sobie dosyć tak fajnie chodzi. Ani za ciężko, ani za lekko. Uważam, że w sam raz, szczególnie dla dzieci. Naprawdę to mi się podoba. Aparatura jest ok. Aparaturę przerobiliśmy, to teraz zobaczymy, co mamy tutaj w tym powiedzmy tutaj w tej torebce foliowej. Trzeba to oczywiście otworzyć. Ja to dzisiaj wszystko jedną ręką operuję, bo drugą trzymam aparat. Gdzieś statyw zostawiłem w samochodzie. To mi wybaczycie, że to tak trochę będzie tak wyglądało, jak wyglądało. Mamy instrukcję.
Teraz zobaczymy sobie, co jest w instrukcji. Dobra, ale zaczniemy od samej instrukcji. Powiedzmy, bo to dla osób początkujących. Posłuchajcie, najważniejsza rzecz na początku, co robicie jako początkujący, przeglądacie sobie instrukcję. Nie to, że instrukcja to jest jakiś papierek nieważny. Przejrzyjcie sobie, bo często producenci piszą no jakieś powiedzmy podstawowe, ważne sprawy. No warto zajrzeć przynajmniej, tak? Są instrukcje bardziej skomplikowane, mniej skomplikowane, więcej opisujące, mniej opisujące, pokazujące jakieś rzeczy. No tu mam jakieś podstawy, widzicie, pokazane, jak podłączać, co i jak. Mamy tutaj spis części tego WLToysa, zaraz sprawdzimy. O, widzicie, macie budowę takiego modelu, jak jest zbudowany, jak wszystko przykręcać, odkręcać, więc jest to dosyć, powiedzmy, ważna, istotna rzecz. Przejrzyjcie sobie, żebyście co nie to, co nieco, nieco, co i co lub albo i więcej wiedzieli. Także mówię, instrukcja jest, są jakieś podstawowe informacje, warto przejrzeć, co mamy następnie. Ładowarkę. Ładowarkę na USB, czyli standard obecny. Bateria jest, widzicie, na taką końcóweczkę. Mamy tu dodatkowe, powiedzmy, jakieś koła zębate, bo za zębatki już kilka osób chciało mnie zabić, ale będę mówił, tak będę chciał. Mamy zębatki, jakieś dodatkowe zębatki, spinki, na pewno rzecz przydatna. No i teraz przejdziemy do tego malucha. Ok, mam jakiś mniejszy statyw, to go wykorzystam, żeby Wam pokazać tego maluszka. Przede wszystkim mówię, naprawdę z wyglądu robi fajne wrażenie, sympatyczne. Podoba się, powiedzmy, od pierwszego wejrzenia, pomimo że to nasz WLToys, czyli Toy Toy. Karoseria, ten plastik normalny, powiedzmy normalny, dobry, wydaje mi się bardzo ok. Spinki, dobra, więc mamy tutaj model, tak. Zdejmujemy spinki i na coś Wam zwrócę uwagę, szczególnie dla osób, które z czymś nie mają do czynienia. Posłuchajcie, ja nie mam praktycznie żadnych modeli z oświetleniem, więc na to nie zwracam kompletnie uwagi, ale przy tym modelu trzeba zwrócić uwagę. Ci, co mają oświetlenie w modelach, pewnie będą wiedzieli, o co kaman, jak to się mówi. Są tu przeciągnięte kabelki. Ja za pierwszym razem z przyzwyczajenia, jak we wszystkich moich modelach, pociągnąłem to mocno, prawie kabli nie powyrywałem, tak? A tu trzeba pamiętać, że kable są, posłuchajcie, widzicie, poprzyczepiane tutaj do karoserii, więc jak za mocno byście pociągnęli, złapali za koła, można to wyrwać. Nie chce mi się odczepiać tych kabelków, bo by było łatwiej.
Więc fajnie to wygląda. Tu mamy umieszczoną baterię, nawet nie wiem, co to za bateria, bo nawet nie wyciągałem. Zaraz zobaczymy. Wyciągniemy bateryjkę, zaczniemy może od bateryjki. Ojejku, tu trochę tych spinek, tu też trzeba to wyciągnąć. Czy da się tak wyciągnąć? Zaraz zobaczymy. Przekonamy się. Widzicie, nie jestem zbytnio przygotowany do filmu, zresztą jak zwykle to wszystko jadę, jak to się mówi, na żywca, tak? Najwyżej coś potem wytnę, przytnę, utnę. Co tu mamy za baterię? Przeczytajmy, co tu jest. To jest Lipol, Lipo 7,4 V. O, proszę, mamy Lipolka. Nawet się nie spodziewałem, że to Lipolek. Myślałem, że to coś innego. 400 mA, czyli nie jakiś wielki. Ale mówię, te modele można dostać w tych zestawach, że sprzedałem, powiedzmy, jest tam no więcej baterii, tak? Tu jest jedna. No, przypuszczam, że pewnie to na jakieś 10 minut starczy. Mówię Lipol, proszę bardzo. 27,4 V, 20C. No pewnie do tego modelu wystarczająco. Zresztą przejechałem się nim kilka razy tak po dywanie, więc na pewno wystarczy. Ale nie będę Wam o tym opowiadał, bo zrobimy inny odcinek. Pojąkam się trochę. Nie, nie będę się jąkał. Generalnie powiem, na pierwszy rzut oka robi takie dosyć solidne wrażenie. Znaczy solidne, jak na model tej wielkości, tak, i tego producenta. Skala jest jaka jest. Przy tej skali i on-roadzie uważam, że ciężko będzie trochę rozwalić ten model. Generalnie przeglądając sobie powiedzmy tam różne oferty na AliExpress albo różne rzeczy, które znaczy z częściami, jest masa upgrade'ów, tutaj jakieś karbony, wszystko do tego można dostać, no ale mówię, to chyba przyrost formy nad treścią. Na pewno coś się... Dobrze by było to odłączyć. Dobra, nie chce mi się odłączać, najwyżej coś wyrwę. Na pewno widać, że jest odbiornik zintegrowany z regulatorem. Takie malutkie modele często to mają. Tu mamy diody też założone. Model posiada wahacz górny i dolny, posiada amortyzatory, ale te amortyzatory to na pewno nie są olejowe, są z sprężynką. No kto by się spodziewał, żeby tu jeszcze jakiś ktoś dawał amortyzatory olejowe. Są one malutkie. Wiem, napęd ten model posiada na 4 koła. Fajnie. Tutaj akurat są opony takie gumowe, bardziej powiedzmy do jazdy po dworzu, ale też występują do niego opony driftowe i może sobie kupię. Myślałem, że można kupić same gumy, ale z tego co zauważyłem, ten model posiada te opony sklejone już z felgami. Albo ja za kiepsko, jak to się mówi, pociągam za te gumy, ale nie chcę za mocno. Ale mówię, można dostać też kółeczka driftowe.
Co tu dalej? No, powiedzmy, wszystkie śrubki, z tego co zauważyłem, są na krzyżach, czyli no, model typowo dla osób, które powiedzmy zaczynają, albo jakaś taka powiedzmy, jak dla mnie popitalajka, albo do filmów sobie będę ją wykorzystywał na TikToku. Ale przydałoby się, żeby producent dorzucił mały śrubokręt krzyżakowy i klucz do kółek. Tego nie zrobił. No szkoda. Silnik mamy szczotkowy, jak widzicie. Atak metalowy, odbiór plastikowy. Tutaj wał idzie metalowy. Z tego co się zorientowałem, tutaj te półosie są plastikowe czy metalowe? Tutaj półosie są metalowe, ale dyferencjały, wszystko chyba jest plastik. Wiem, że można dostać masę upgrade'ów aluminiowych, czyli Made in China to aluminium. Ale mówię, nie wiem po co to do tego modelu, może wy mi powiecie, <laughs> do czego to się przyda, może po to tylko, żeby ładnie wyglądał. Podłogę mamy metalową i na pewno to jest na plus, tak? Nie, że plastik, ale metal. Mówię, wahacz górny, wahacz dolny, z przodu i z tyłu. Z regulacji to praktycznie nic nie mamy, chociaż myślę, że jakby ktoś się uparł, to i by jakieś regulacje tutaj porobił. Na pewno znając życie i ludzi, to przerabiają to, robią z tego cuda na kijku. Jeżeli mam z tego frajdę, to ok, ja to będę do czegoś innego używał. Co jeszcze można tutaj widzieć, że też jest metalowa część, aluminiowa, tak, wspornik jakiś. Nie, no wydaje, posłuchajcie, jak na tą wielkość wydaje się modelem dosyć takim fajnym. Tylny dyfuzor, nie, robi fajne wrażenie. Za chwilę go Wam włączę. Nie będę jeździł, ale pokażę chociaż jak świecą światełka, bo z jeżdżenia będzie po prostu inny film. No to teraz go podłączymy. Tutaj idzie wtyczka od baterii, tutaj wtyczka idzie do tego zintegrowanego odbiornika z regulatorem. <clears throat> Tu się wtyka. To jak mówiłem, włącza się aparatura O. Ciach, aparatura włączona. Tutaj natomiast włącza się sam model. No i widzicie, włączony. Założymy budę. <clears throat> Spinek nie zakładam. Jak widzicie, mruga światełkami, ale to nie problem. Ruszamy, powiedzmy, jak widzicie, kółeczkiem. <clears throat> I już wszystko świeci. Patrzcie, ile ma oświetlenia. No po prostu bajka tutaj, tutaj. To na pewno zrobi wrażenie wśród ludzi, którzy lubią gadżeciarstwo, ale że większość lubi, to na pewno ten model zwraca uwagę, szczególnie wśród osób, które chcą jakoś zacząć tą przygodę, może tańszym modelem.
Więc oświetlenie naprawdę jest bardzo fajne w tym modelu, bardzo. I za chwilę Wam pokażę jeszcze jeden. To jest model w skali 1 do 28. Mam jeszcze model taki w tej samej budzie 1 do 8, więc pokażę Wam porównanie. A tutaj macie porównanie skali wielkości. Macie Mavericka Quantuma R w skali 1:8, takiego onroada, w takiej samej bardzo podobnej karoserii. A tutaj macie tego maluszka WL Toysa w skali 1 do 28. Widzicie, różnica jest spora, ale mówię, każdy z tych modeli, każda z tych skal służy do czegoś innego. To na pewno jest model taki, żeby sobie poszaleć, pojeździć, szybko pojeździć. A ten jest taki typowo, powiedzmy, szkrab, łobuziak, pojeździć po domu, po dworzu, pobawić się no taką fajną popierdółeczką, taką odskocznią od większych modeli. Także porównanie skali zobaczyliście. Ok, moi drodzy, to jesteśmy po unboxingu tego Toy Toya, mojego Toy Toya, mojego fajnego Toy Toya. I co wam mogę powiedzieć? Naprawdę podoba mi się ten szkrab. Nie bawiłem się nim jeszcze, ale jak go wyjąłem z pudełka, to mi się spodobał. Tak jak wspominałem o Toy Toyach, to nie mam zbyt dobrego zdania, co by niektórzy myśleli, że nie wiadomo co. Ale uważam, że tego Toy Toya to akurat będzie trudno popsuć, ponieważ jest to on-road. Wiadomo, wszystko można popsuć, ale myślę, że tego będzie dosyć trudno popsuć i naprawdę wygląda na zabawnego maluszka szkraba. Widzieliście, w jakiej wersji go kupiłem. Powiem, miałem tam jeszcze jakieś, powiedzmy, kupony na AliExpress, tego typu sprawy. Bodajże wyszedł mi 236 zł. Myślę, że za tą cenę będzie to coś fajnego do takiej radosnej pojeżdżawki, powiedzmy, po domu, na dworze. Powiem tak, na pewno ten Toy Toy, ten WLToys przyda mi się do kręcenia jakichś krótkich filmików na TikToku, więc dlatego on u mnie zostaje, nie będzie nagrodą. Zabijcie mnie za to, przepraszam, niestety spodobał mi się, naprawdę spodobał mi się. I powiem Wam na początek, nie bawiąc się nim, sprawia mi wizualnie i nawet tak jakościowo, jak na niego patrzę, frajdę. Nie wiem, jak to wyjdzie w użytkowaniu, ale myślę, że do tych rzeczy, które ja robię, bardzo się przyda. Da czasami frajdę, powiedzmy, z jakiejś takiej, no po prostu jazdy, tak pojeżdżenia sobie dla zabawy. Producent pisze, że to jeździ 30 km na godzinę. Na taką skalę takie 30 km na godzinę, no to wydaje się, jakby powiedzmy model większy w skali powiedzmy 1:10, czy trochę większy jechał, no powiedzmy no na pewno za jakieś 50-60 km.
Sprawia wrażenie fajne, solidne, pomimo że to toj-toj. No i co? Cała reszta okaże się, jak to się mówi, w praniu. Na pewno jego <laughs> dużą zaletą i plusem jest to całe oświetlenie. To jest coś, co na pewno u wielu przyciąga wzrok. Będzie sprawiało radość oczną, gałko oczną. No i co? No nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Posłuchajcie, na pewno umieszczę wam kolejne filmy z jakiejś, powiedzmy, zrobię jazdy i przedstawię wam moją opinię na temat tego modelu. Dzisiaj po prostu widzieliście go tylko włączonego, więc jak na włączony i z tymi zapalonymi światełkami robi naprawdę fajne wrażenie. Powiem wam, zadowolony jestem. Pierwszy mój toj-toj. I jestem zadowolony. Dobra, ale nie będę próbował chyba z innymi tojtojami. Zostanę tylko przy tym. No dobra, zapraszam Was na następne, powiedzmy, filmy, które jakieś tam będę kręcił. Na pewno z tym tojtojem też. Jak Wam się podobało, to pamiętajcie, dajcie tam łapkę, suba, udostępnijcie, co tam tylko chcecie, czyli te tak zwane YouTube'owe pierdółki. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego i jak najbardziej pozytywną energię Wam przesyłam. I aby Wam się jak najmniej psuły wszystkie modele, czyli tradycyjnie sayonara, moje drogie robaczki.